No, to jakie sprawy dzisiaj mamy na nierządzie? O, o, ciu, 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 ciu. O, bo tu mi sowa z Duolingo przypomina o lekcjach niemieckiego, a ja nie lubię, jak ona jest zła, to po, po, poczekajcie. Schmetterling! Überraschung! Krankenwagen! O, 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 moje serce, moje serce, chyba mam zawał. Ile już trwa o, o, to posiedzenie rządu?
Minutę czterdzieści sekund, panie premierze.
No, to mi serce dobrze mówi, że już za długo. Dlatego właśnie powołałem specjalny ministra do spraw nadzoru nad wdrażaniem polityki rządu. On poprowadzi dalej tę radę. No, yy, polityka rządu? Wiecie, jaka jest?
Jebać PiS i Konfederację.
Konfederacja.
Nie, nie, kurwa, nie! Już nie! Z Konfederacją będziemy musieli zrobić sojusz, żeby dłużej rządzić.